Krzysiek, teraz tak, czym się różni masaż relaksacyjny od masażu holistycznego?
No jest to zdecydowanie większa ilość technik, mamy więcej czasu przy holistycznym, pracujemy nad całym ciałem, w relaksacyjnym będziemy w stanie popracować nad jedną częścią ciała, zazwyczaj są to plecy i tył nóg. Druga rzecz, że jeszcze mamy dodatkowe jakieś elementy jak typu Palo Santo oraz olejki eteryczne, które pozwalają nam się jeszcze bardziej w pełni zrelaksować.
A czym się różni twój masaż holistyczny od innych masaży holistycznych? Oprócz tym, że to ty go robisz.
Zdecydowanie wybrałem najbardziej skuteczne techniki do tego, żeby ta osoba się zrelaksowała. Połączenie ajurwedy, właśnie tej pracy z energią, relaksacyjnego. Są też techniki z Lomi Lomi, więc no jest to o wiele bardziej intensywne doświadczenie dla takiego pacjenta.
Dobra, dzięki.
Dziękuję.